Setki C V rozsyłane przez młodych ludzi, malejąca liczba ofert pracy, galopujące bezrobocie wśród młodych, ale także bezrobocie, które coraz szerzej daje się odczuć w całej Polsce. Masowe zwolnienia, grupowe zwolnienia w bardzo wielu miejscach w Polsce, które odwiedziłem, rozmawiałem z, z ludźmi. Ludzie są przerażeni. Dramaty, coraz częstsze dramaty. Młodzi szukają miejsc pracy i zastanawiają się z powrotem nad tym, czy nie jechać za granicę. To kolejne dramaty, rozbite rodziny. Nie tak dawno temu to była normalna rzeczywistość w trzeciej Rzeczpospolitej. Upiór, zmora bezrobocia była tym głównym problemem, który spędzał sen z powiek wszystkim Polakom przez dwadzieścia pięć lat, co najmniej dwadzieścia pięć lat. Pamiętamy to doskonale. Dzisiaj niestety ten czas wraca. On już wrócił.